Mhm. A powiedz mi teraz tak, czy te pisma, które wymieniłaś, są również dla osób, które załóżmy teraz były na tych dwudniowych szkoleniach wojskowych i z dużego grona tych osób, kilka osób podniosło rękę, ja nie chcę przysięgać, no i wtedy poszły na tą rozmowę, gdzie ktoś ich zastraszył paragrafami, no i z tej małej grupy osób, która nie chciała przysięgać, 3 stwierdziły, że nadal nie chcą przysięgać, a reszta wróciła, no dobra, to ja będę przysięgał. Czyli to pismo już jest również dla tych osób, które pod przymusem de facto złożyły przysięgę.
Dokładnie tak, to będzie pismo 070, czyli uchylenie się od złożonej przysięgi wojskowej. Tak, i tutaj właśnie jest wyszczególnione, że tacy ludzie złożyli tą przysięgę pod przymusem bądź wprowadzeni w błąd, że jest to obowiązkowe, że muszą to zrobić, inaczej wiąże się to z konsekwencjami karnymi.
A teraz tak, procedura postępowania w przypadku odmówiłem, powołałem się na swój światopogląd i rzeczywiście wezwała mnie żandarmeria, prokurator postawił zarzuty, sąd mnie zaocznie skazał. Co w tym momencie powinienem zrobić? Bo wszyscy wiemy, że no, sprawy sądowe, nikt nie lubi się ciągać po sądach i trzeba sobie poukładać, czy to jest warte tego ciągania się, czy może moje bezpieczeństwo jako takie, jako zwykłego cywila jest ważniejsze, bo nie wiem, czy to się wiąże, czy ja muszę wynajmować prawnika, czy jestem sam w stanie się bronić w tym przypadku, jak to wygląda?
Powiem tak, jeżeli chodzi o kwestię sądownictwa czy postępowań sądowych, dość ciężko jest się bronić samemu. Ja widziałam wielokrotnie, zresztą byłam stroną postępowań, gdzie z drugiej strony ktoś próbował się bronić sam. No więc warto wziąć pod uwagę, że profesjonalny pełnomocnik czy prokurator, który stoi przeciwko wam, no ma już ze startu, tak? Na starcie już ma znacznie lepszą sytuację, powiedzmy, tak? Bo zna przepisy, wie, jakich argumentów używać, dlatego tutaj z uwagi na to, że są to postępowania karne, raczej odradzałabym próbę bronienia się samemu. My w ramach tego, że jest bardzo duże zainteresowanie i mimo to, że ja te pisma mam na stronie za 30 zł, bardzo dużo ludzi się pyta o jednak możliwość zlecenia nam tego typu spraw, więc uruchamiamy taką możliwość. Docelowo mieliśmy uruchomić tylko i wyłącznie kwestię uzyskiwania czy składania za potencjalnych kandydatów wniosków o zastępczą służbę wojskową. Mamy do tego już stworzoną dedykowaną skrzynkę mailową. Ja wszystkie te dane podam, więc mam nadzieję, że one również pod naszym nagraniem się znajdą. Wszelkie informacje, które Co robimy, na jakim jesteśmy etapie, czy już ruszyliśmy, również będą się pojawiały na mojej stronie na YouTubie Kasia Tarnawa. Też zachęcam Was, żebyście zasubskrybowali, bo mam zamiar już teraz bardziej aktywnie podejść do tej strony i tam będziemy też mieli bezpośredni kontakt ze sobą. Więc będą dwie skrzynki mailowe. Jedna skrzynka mailowa, która już jest gotowa i którą już teraz będziemy zaraz po świętach uruchamiali, to jest odnośnie składania za Was wniosków o zastępczą służbę wojskową. I również chcielibyśmy tutaj stworzyć tak pełnomocnictwo, żeby wszelka korespondencja z WCR-u, która do Was ma trafiać, między innymi za pośrednictwem żandarmerii czy urzędników miejskich, którzy zgodnie z rozporządzeniem również Wam mogą doręczać tego typu wszelką korespondencję z WCR-u, żeby ona musiała trafiać do nas, pełnomocników procesowych, a nie do Was, czyli tutaj chcielibyśmy wykluczyć sytuację wchodzenia do domów przez urzędników czy przez żandarmerię na przykład o godzinie 18, czyli w momencie, kiedy wy już nie macie fizycznej możliwości na przykład złożenia wniosku o zastępczą służbę wojskową, bo wasza poczta jest zamknięta i będziemy chcieli to w ten sposób robić, więc jeżeli nie chcecie skorzystać bądź samodzielnie po prostu tą sprawę sobie załatwić za pośrednictwem tych pism, które już teraz możecie kupić u mnie na stronie za 30 zł, to takie sprawy będziecie mogli zlecić mnie i mojemu zespołowi. Ja oczywiście tutaj zapraszam i zachęcam prawników z całej Polski, którzy chcieliby się do nas dołączyć w ramach tej akcji do współpracy. Również będę o tym informowała szczegółowo, bo na pewno będziemy potrzebowali wsparcia w całej Polsce, więc tutaj też na pewno szerzej będę o tym mówiła na mojej stronie, więc też zachęcam, żebyście się tym już adwokaci, radcy prawni czy aplikanci jednej i drugiej korporacji, żebyście się zainteresowali. A drugą rzeczą, którą chcemy uruchomić, to jest właśnie pomoc tym, którzy już mają przeciwko sobie skierowany akt oskarżenia w związku z niezłożeniem przysięgi wojskowej i ewentualną obsługą takiej sprawy. I też szczegóły, jeżeli chodzi o kwestię tutaj stworzenia tej odrębnej skrzynki mailowej, żeby nam się to nie myliło, nie gubiło. Tutaj trzeba pamiętać, że to są terminy sądowe, tutaj w przypadku czy postępowania administracyjnego, czy karnego to są bardzo krótkie terminy, dlatego to musi być szybki, konkretny przepływ informacji między nami, więc wszelkie też szczegóły oczywiście ja będę w najbliższych dniach chciała udostępnić, żebyśmy mogli też ruszyć właśnie z taką pomocą. Jeżeli będzie chodziło o kwestię samej odpowiedzi na taki akt oskarżenia, też na pewno będzie taka możliwość, żeby skorzystać. Natomiast, tak jak mówię, uczulam, to są postępowania karne, zagrożone wysokimi karami, łącznie z karą pozbawienia wolności. Tutaj w tym wypadku ona została zaostrzona. Tu mamy karę pozbawienia wolności do lat 3. Tam, jeżeli chodzi o kwestię uchylania się, ona została zaostrzona od 3 lat pozbawienia wolności wzwyż. W związku z powyższym tutaj jednak już bym bardzo poważnie tą sprawę potraktowała, mimo to, że wydaje się z tego, co rozmawiamy sobie dzisiaj z Piotrkiem, argumentacja czy podstawy tego typu skazań no są absurdalne. Tak.
Mhm. A tutaj przede wszystkim, wiesz, bo tak wiele osób pewnie ogląda i się zastanawia, czy ich będzie na to stać. Ile taki koszt obsługi prawnej, mniej więcej, jakieś widełki, czy jesteś w stanie powiedzieć w tej chwili?
Na pewno musimy odróżnić kwestię obsługi prawnej od kosztów ewentualnych stawiennictwa się, bo jeżeli ja mieszkam w Bielsku-Białej, a sprawa jest w Gdańsku, to wiadomo, że koszt mojego dojazdu do Gdańska byłby horrendalny, dlatego w takiej sytuacji właśnie z uwagi na ekonomię warto skorzystać z substytuta, tak? I tutaj dlatego stąd mój apel do prawników, do adwokatów, radców prawnych i aplikantów obu korporacji, aby się zgłaszali do nas, bo to na pewno by ograniczyło sam koszt takiego stawiennictwa. Więc tutaj, jeżeli chodzi o kwestię obsługi aktów oskarżenia, czy stawienia się, czy w ogóle prowadzenie takiego postępowania karnego, jeszcze nie rozmawiałam, bo to jest sprawa świeża z uwagi na to, że no wczoraj się tak naprawdę skontaktowałeś ze mną i dopiero musimy tą sprawę przedyskutować, więc tutaj nie jestem w stanie udzielić odpowiedzi. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię składania wniosków o zastępczą służbę wojskową, to jest koszt 1400 zł VAT. Około, tak, bo tam są koszty korespondencji, my tam z uwagi na to, że chcemy wysyłać pełnomocnictwa, więc tutaj przewidujemy co najmniej 3-4 pisma, które są w trakcie korespondencji prowadzonej z WCR-em, więc tutaj te rzeczy są uwzględnione. Natomiast kwestia już zgłaszania się ewentualnie do tego, żebyśmy my przejęli korespondencję z WCR-em i my inicjowali wniosek o zastępczą służbę wojskową, no to tutaj w momencie, jeżeli ktoś się zgłosi na tego naszego maila, otrzyma zwrotnie pełną informację co do kosztów, ewentualną umowę na obsługę do podpisania, pełnomocnictwo, jakie my dokumenty potrzebujemy, żeby usprawnić tą drogę informacyjną, mailową z takim potencjalnym zainteresowanym, żebyśmy po prostu mogli szybko i zareagować na wszelkie ewentualnie działania z WCR-u w stosunku do takiej osoby.
A ta twoja obsługa prawna już funkcjonuje, czy to jest jeszcze kwestia paru dni?
To jest kwestia paru dni, mamy gotową skrzynkę, mamy tutaj już, mówiąc kolokwialnie, dogadanych prawników, więc tutaj będziemy chcieli zaraz po świętach z tą obsługą wniosków o zastępczą służbę wojskową ruszyć. Myślę, że od wtorku, zaraz po świętach, ta skrzynka będzie aktywna. Ja już zresztą podam Tobie mail. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście może się zgłaszać, no ale bardzo proszę o uwzględnienie tego, że dzisiaj jest czwartek, Wielki Czwartek, zaraz przed świętami Wielkanocy.
Czy wszystko co masz?
<laughs> Wszystko, co mamy w tej chwili, to zostawimy w opisie, te twoje wszystkie dane, informacje zostawimy w pierwszych liniach opisu pod tym filmem i po prostu będę czekał na informacje od ciebie.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że po świętach jakoś to wszystko ruszy, żeby jakoś zareklamować, umożliwić jakiś tam kontakt i tą obsługę prawną. Ale jeszcze powiedz mi o tych patologiach z wnioskiem o służbę zastępczą, bo mówiłaś mi, że coś te WCR-y jakoś tak spławiają tych klientów, <laughs> czyli potencjalnych tutaj żołnierzy, jeżeli chodzi o wnioski o służbę zastępczą.
Tak, jest bardzo ciekawa sytuacja, bo jeżeli ja zawsze uczulałam dlatego, żeby składać ten wniosek w tym jednym, jedynym dniu, czyli w dniu, kiedy zostało nam doręczone wezwanie na ćwiczenia wojskowe, bądź wezwanie w celu stawienia się, w celu wręczenia karty mobilizacyjnej, czyli w tych dwóch przypadkach od razu w tym samym dniu, w którym nam ktokolwiek, czy żandarmeria, Urząd Miejski, Poczta Polska przynosi tego typu wezwanie, w tym dniu, albo odbieramy je awizowane, tak, bo pamiętajmy tutaj o tym 14-dniowym awizowaniu, w tym dniu, w którym fizycznie otrzymujemy takie wezwanie do ręki, to tak zwany statystyczny Jan Kowalski musi dokładnie w tym dniu złożyć wniosek o zastępczą służbę wojskową albo bezpośrednio do WCR-u, który mu przysłał takie, powiedzmy, zaproszenie, albo za pośrednictwem Poczty Polskiej. No i tutaj to jest ten jeden, jedyny dzień. Natomiast mam co najmniej 30 przypadków w tym momencie, gdzie ludzie składali tego typu wnioski przed wręczeniem im tego typu wezwania i wszystkie kończyły się umorzeniem sprawy z uwagi na to, że nie otrzymali.
Wyprzedzić to działanie, potencjalne wezwania.
Tak. Oni wyprzedzali to potencjalne wezwanie i składali tego typu wnioski wcześniej i wszystkie te sprawy zakończyły się umorzeniem postępowania, ponieważ przedwcześnie zostało zainicjowane postępowanie o zastępczą służbę wojskową i one były umarzane i zostawiane bez rozpoznania. Natomiast znam wiele przypadków, kiedy adwokaci i radcy prawni po zleceniu przez klienta takiego złożenia wniosku o zastępczą służbę wojskową, nie czekając na to wezwanie na ćwiczenia, nie czekając na wezwanie w celu wręczenia karty mobilizacyjnej, składali takie wnioski i bez żadnego problemu ludzie otrzymują przydzielenie im zastępczej służby wojskowej. Dlatego zdecydowaliśmy się na uruchomienie takiej możliwości i ona będzie na 100% już możliwa, żeby się z nami skontaktować od wtorku, zaraz po świętach, ponieważ my mamy zamiar, nie czekając na to wezwanie, składać takie wnioski i nawet jeżeli one byłyby umorzone, te sprawy, to to miałoby dwa ważne aspekty dla nas. Jeden jest taki, że już WCR wie, że my działamy w sprawie i musi kierować całą korespondencję do nas jako do pełnomocników, a nie do kogoś innego. No i tutaj ciężko sobie wyobrazić, że żandarmeria wojskowa wpadnie mi do kancelarii o godzinie 18, kiedy ja nie będę mogła wysłać pisma, tak? Po raz kolejny, bo my oczywiście będziemy ponawiali w takiej sytuacji wnioski o zastępczą służbę wojskową w dniu ewentualnego doręczenia takiego wezwania. I dlatego to jest takie ważne, bo my nawet nie patrząc na to, czy nie czekając na to, czy nie licząc na to, że zostanie taka zastępcza służba wojskowa przydzielona przedwcześnie wysyłając taki wniosek, już zgłaszamy się do sprawy jako pełnomocnik, który staje się ewentualnym adresatem korespondencji ze strony WCR-u, która teoretycznie powinna być kierowana do konkretnego Jana Kowalskiego. Tak? I tutaj to jest ten główny zamysł, żeby przerzucić miejsce, gdzie mają być adresowane takie wezwania, z Jana Kowalskiego na pełnomocnika procesowego.
Czyli, czy ja to dobrze zrozumiałem? Chcę wykupić sobie, o, czy, kurczę, coś mi się tutaj odpaliło, dobra, coś mi się tam włączyło przez przypadek. Czy ja to dobrze zrozumiałem, bo może tak na chłopski wojskowy rozum, tylko potwierdzisz. Wykupuję sobie usługę u ciebie za 1400 zł mniej więcej. To są oczywiście widełki, nie chcemy oczywiście mówić, jaka będzie konkretna kwota. I robię tak zwany manewr wyprzedzający, bo kiedyś miałem kwalifikację wojskową, mam kategorię A i obawiam się, że mogę być wezwany na dwudniowe szkolenie wojskowe zakończone przysięgą, więc nie czekam na takie potencjalne, bo oni wcale nie muszą mnie wezwać, ale mogą. I ja nie czekając, zgłaszam się do ciebie, płacę kasę i wtedy w momencie, kiedy takie wezwanie będzie, to wtedy wy działacie i wy, nie, a nie, przepraszam, wy już działacie, bo wysyłacie, robicie ten manewr wyprzedzający, wnioskujecie o służbę zastępczą i wtedy już mnie nic nie obchodzi, WCR prowadzi korespondencję z tobą.
Tak, to jest opłata za pierwszą instancję, tak? Czyli mówimy tutaj o tej pierwszej komisji, bo tutaj w grę wchodzi również kwestia posiedzenia tej pierwszej komisji, która ewentualnie miałaby rozpatrywać ten wniosek o zastępczą służbę wojskową. Więc tu mówimy o tej pierwszej komisji, o tym pierwszym rzędzie, tak? I tak robimy dokładnie. Głównym celem jest to, żeby się nasze pełnomocnictwo znalazło już w WCR-ze, żeby WCR już wiedział, że tutaj działa prawnik i że musi kierować korespondencję do prawnika. Oczywiście nie możemy wykluczyć, że w wyniku bałaganu albo stwierdzenia przez organ, że to pełnomocnictwo na przykład nie obejmuje wezwania w celu wręczenia karty mobilizacyjnej, nie możemy wykluczyć takiej sytuacji, no bo my tego nie wiemy, jak się zachowa organ, tak? Powinien zgodnie z pełnomocnictwem, z zakresem tego naszego umocowania kierować wszelką korespondencję do nas. Więc o tyle jestem jako Jan Kowalski spokojny, że mam pełnomocnika, bo on już wykonuje ten manewr wyprzedzający, ale Tutaj nie możemy całkowicie usypiać czujności, bo może się zdarzyć, że mimo to, że ja działam, ktoś jednak wezwanie do domu dostanie, prawda? I wtedy jego obowiązkiem jest natychmiast informować nas o tym, żebyśmy my mogli zadziałać. Więc to nie jest tak, że ktoś przekazuje nam sprawę i się niczym nie interesuje albo nie odbiera wezwań z WCR-u, tylko tu musi być współpraca. My nie możemy przeoczyć żadnej korespondencji, żadnego terminu. Różnica polega na tym, że prawdopodobnie już cała korespondencja będzie kierowana do nas, że prawdopodobnie my łatwiej uzyskamy zastępczą służbę wojskową, bądź my jesteśmy tutaj już w sprawie i WCR musi się poważnie zastanowić nad tym, co będzie wysyłał i jakie będą odpowiedzi ewentualnie, bo wie, że ma już profesjonalnego prawnika po drugiej stronie, nie? Bo ja bym chciała zwrócić jeszcze na jedną rzecz uwagę, jakie kuriozalne sytuacje się zdarzają, a mianowicie ci, którzy wysyłają te pisma odnośnie uchylenia się od złożenia przysięgi, nawet nie uchylenia, poinformowania, że ja nie mogę złożyć przysięgi wojskowej, bo mój światopogląd, moja wiara mi na to nie pozwala, WCR odpisują. Kiedyś odpisywały tylko, że nie ma przepisów, które pozwalałyby na zwrócenie książeczki wojskowej w takim trybie. Koniec, kropka. Teraz pojawiają się bardzo ciekawe pisma, a mianowicie WCR odpisują, że oni w takim razie te informacje o braku możliwości złożenia przysięgi wojskowej traktują jako wniosek o zastępczą służbę wojskową. Mimo to, że w tych pismach nie ma słowa na ten temat. To jest bardzo ciekawa sytuacja. Jestem bardzo ciekawa, jak organ będzie je rozpatrywał i jak będzie w dalszym ciągu działał, bo tutaj też warto zwrócić uwagę, że zgodnie z ustawą o obronie ojczyzny, wbrew temu, co się często w internecie pojawia, co jest absolutną nieprawdą, że nie trzeba wykazywać światopoglądu czy religii, przepis mówi dokładnie wprost. Jeżeli składasz wniosek o zastępczą służbę wojskową, masz obowiązek udowodnić, że to, co twierdzisz w tym wniosku, jest prawdą. Stąd dlatego ja was zawsze proszę, żebyście dołączali do pism o tym, że nie mogę złożyć przysięgi wojskowej, bądź do wniosków o zastępczą służbę wojskową, dołączali zaświadczenie o tym, że jesteście czynnymi katolikami, czyli o sakramentach świętych, albo o zaświadczenie od proboszcza, że jesteście czynnym katolikiem, bo właśnie macie te sakramenty, bo jesteście praktykujący, ponieważ ustawa każe, i tu nie ma żadnego miejsca na jakieś, nie wiem, rozbieżności interpretacyjne, ustawa każe udowodnić nam, że to, co piszemy w piśmie, jest prawdą, tak?
Mhm. Wiesz co, mam jeszcze takie pytanie, nie wiem, czy będziesz, bo chyba nie do końca z twojej branży, ale że w tym siedzisz, no to być może masz jakieś informacje. Czy należy się bać zastępczej służby wojskowej, bo niektórzy wyobrażają sobie to w ten sposób, że teraz zawnioskuję o zastępczą służbę wojskową i państwo polskie, mając armię tak naprawdę osób, które chcą to zrobić, będą mogli ich skierować do prac społecznych tak naprawdę za najniższą krajową przez kilka miesięcy.
No, jeżeli chodzi o kwestię zastępczej służby wojskowej, to tutaj przechodzi się, tak samo jak jest w przypadku zakładów traktowanych jako zakłady strategiczne i ludzie mają wręczane pracownicze karty mobilizacyjne. No i tutaj niestety trzeba się z tym liczyć, że jest to w momencie, kiedy dojdzie już do faktycznego przekazania, tak, takiego kandydata do zastępczej służby wojskowej, czy do tej w ramach tego zakładu, w ramach pracowniczej karty mobilizacyjnej, przechodzi się z kodeksu pracy na ustawę o obronie ojczyzny. I tutaj no niestety jest to wskazane wprost w ustawie, że ta najniższa krajowa, ewentualnie średnia krajowa, nie, najniższa krajowa jest jak najbardziej tutaj tym wynagrodzeniem, które się takiemu delikwentowi będzie należało. Tak jest.
<laughs> Czyli osoba, która pójdzie do zastępcy, na razie nie są te osoby wzywane, tak? Nawet jeżeli komuś ktoś wcr się zgodzi, dobra, to będzie w służbie zastępczej. Na razie nie ma jakiegoś takiego zagrożenia, ale trzeba z tyłu w głowy mieć informację, że można być rzeczywiście powołanym i realizować służbę w ramach służby zastępczej za najniższą krajową.
Tak, tylko tutaj ja bym trochę z innej perspektywy na to spojrzała, bo z jednej strony faktycznie ktoś, kto zarabia normalne, przyzwoite pieniądze, nagle może musieć świadczyć pracę na podstawie najniższej krajowej, tak, pensji, ale tu proszę zwrócić uwagę na trochę inaczej na to. No albo idę na front i to nie wiadomo, czy na terenie Polski, czy na terenie innego państwa, wbrew tak naprawdę przysiędze wojskowej, która mówi o ochronie Polski, granic Polski i Polaków, albo idę na front, gdzieś daleko jestem wysłany, z zagrożeniem zdrowia i życia, albo świadczę pracę w bezpiecznych warunkach za najniższą krajową. Więc ja raczej tutaj bym rozważała te dwie kwestie bardziej, aniżeli kwestię ekonomiczną, że będę zarabiał mniej, tak? No, chrońmy się, kochani, chrońmy siebie, chrońmy swoich członków rodziny, bo sytuacja jest bardzo rozwojowa i ja jestem niestety przekonana, że zaraz po wyborach prezydenckich bardzo wiele rzeczy ruszy, zmieni się, łącznie z tym, że jestem skłonna założyć się, że możemy mieć problem z odwieszeniem obowiązkowej służby, zasadniczej służby wojskowej zaraz po wyborach prezydenckich, więc tutaj jest to ważny argument na pewno ekonomiczny, za co żyć, natomiast ja bym raczej patrzyła się pod kierunkiem na zasadzie, czy chcę żyć, tak? Czy chcę żyć i czy branie udziału w zbrojnych formacjach na terenie innego kraju na pewno jest tym, co chciałbym dla siebie i dla mojej rodziny, tak?
Ja tylko na koniec jeszcze powiem, że ja prognozowałem, że odwieszenie zasadniczej służby wojskowej nastąpi po wyborach parlamentarnych w 2027 roku, bo teraz prezydenckie, jakby ktoś spróbował to zrobić, no to wiadomo, że parlamentarne uwalone. Także ja przewiduję, że też mogą być ruchy z odwieszeniem zasadniczej służby wojskowej po 2027 roku.
Ale musisz wziąć jedną rzecz pod uwagę, że w sytuacji, jeżeli zostałaby odwieszona zasadnicza służba wojskowa, doszłoby do jakiejś dziwnej akcji, bo ja nie wierzę w to, naprawdę nie wierzę w to, że tutaj na terenie Polski jakiekolwiek operacje zbrojne mogłyby się wydarzyć. Myślę, że chodzi o wysyłkę nas zgodnie z tymi zresztą deklaracjami, które były wielokrotnie składane przez rządzących naszym krajem, niekoniecznie zgodnie z polską racją stanu i z polskim interesem, to w sytuacji, jeżeli będziemy w stanie wojny czy w stanie mobilizacji, tutaj ulegają zawieszeniu wszystkie możliwe wybory i tak dalej, czyli mielibyśmy analogiczną sytuację, jak mamy w tym momencie na Ukrainie, mimo to, że ten konflikt nigdy nie został zgłoszony jako wojna i tak naprawdę przedłużanie kadencji pana Żeleńskiego moim zdaniem jest absolutnie niezgodne z prawem międzynarodowym czy z prawem wojennym. On powinien dawno ustąpić ze swojego stanowiska, ale mamy już widząc, jak tam wygląda sytuacja, dlaczego nie powtórzyć tego typu sytuacji w Polsce, tak? Wprowadzić stan wyjątkowy i wtedy już nie trzeba przeprowadzać wyborów parlamentarnych, czyli ci, którzy aktualnie siedzą na stołkach, dalej na nich pozostają.
<laughs> To już jest bardzo ciekawy temat. Miejmy nadzieję jednak, że uchronimy się od tego wszystkiego. Katarzyna, czy jeszcze na koniec chciałabyś coś powiedzieć?
Chyba już powiedziałam wszystko, nie chciałabym też zaciemniać obrazu, natomiast chciałabym was bardzo prosić, żebyście naprawdę podeszli do tego racjonalnie, konstruktywnie, żebyście sobie zdawali sprawę z tego, że jesteśmy wciągani w konflikt, który absolutnie nie jest naszym konfliktem. Nie uważam, że mówienie o tym, że wybieramy pokój, bo ja mam na przykład wśród postępowań dyscyplinarnych zarzuty typu, że jestem przeciwna wojnie czy wysyłaniu broni gdziekolwiek zamiast pomocy ewentualnie humanitarnej i dążeniu do dyplomatycznego i pokojowego załatwiania wszelkich konfliktów międzypaństwowych. No więc to jest jeden z zarzutów pod moim adresem dyscyplinarnych, z którym się muszę mierzyć. Dlatego chciałabym, żeby wybrzmiało, że ja uważam, że wojna to jest najgorsze zło na świecie. Nie pozwólmy na to, żeby nas to wciągano. Jeżeli z jednej strony specjaliści mówią o tym, że starczyłoby w Polsce amunicji na obronę na 3 dni, a z drugiej strony mówią o tym, jak będziemy wgniatali znacznie silniejsze militarnie państwo od nas w ziemię, albo że musimy się włączyć w coś, co w ogóle nas tak naprawdę nie dotyka, to uważam, że jest to złe, że jest to niezgodne z polską racją stanu i będę, bez względu na to, ile bym ewentualnie miała postępowań dyscyplinarnych, będę to mówiła otwarcie i nie zmienię zdania. Dlatego bardzo was proszę, żebyście patrzyli na to, co się dzieje, ale patrzyli na to na chłodno, zdrowym rozsądkiem, bo jesteśmy bombardowani różnymi informacjami, które mają nas zastraszyć. Nie pozwólcie na to. Strach jest jedyną bronią, którą ci, którzy próbują nas wciągać w dla nas złe rzeczy, którzy próbują wciągać nasz kraj w złe rzeczy, jest ich jedyną bronią, jedynym instrumentem przeciwko nam. Jeżeli nie będziemy się kierowali tym, a będziemy się kierowali zdrowym rozsądkiem, patriotyzmem, tym, że chcemy żyć w pokoju i deklarowali to głośno i otwarcie, to jest moim zdaniem jedyna droga i uważam, że jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić, pod warunkiem, że będziemy aktywni, będziemy działali, rozmawiajcie z innymi, bo ja ostatni rok poświęciłam głównie na spotkania z tymi, którzy przez ostatnie powiedzmy 5 lat byli po drugiej stronie barykady i uważali, że tacy jak ja, tacy jak ty, tacy jak my oszaleliśmy kompletnie. Teraz się nagle okazuje, że uważają, że mamy rację po czasie, no lepiej późno niż wcale. I 90% polskiego społeczeństwa absolutnie jest przeciwne wciąganiu nas w jakiekolwiek konflikty. Proszę, żebyśmy się tego trzymali, proszę, żebyśmy tym emanowali na zewnątrz, bo to jest najważniejsze. Pamiętajcie, że nasze zdanie jest najważniejsze i dlatego oni tak się z nami patyczkują. Dlatego proszę, żebyście byli aktywni i żebyście zadbali o siebie i o swoje rodziny. Proszę, żebyście weszli, chociaż nawet jeżeli nie chcecie kupować tych pism za 30 zł, poczytali ich opis, żebyście mieli większą świadomość tego, z czym mamy do czynienia i potraktowali tą sytuację poważnie.
Ja to nic nawet nie dodam na sam koniec, bo ładnie to wszystko spuentowałaś. Także dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, nie tylko mój, ale pomóżcie Kaśce w rozwijaniu jej kanału. A ja powiem na dzisiaj to wszystko. Dzięki Katarzyna za rozmowę. Cześć i czołem.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.